Cześć. Dzisiaj poruszymy sobie kolejny raz bardzo trudny temat. Słuchajcie, mamy tutaj cztery pojazdy. Tutaj mamy 17 rok, 2017, tutaj 2004, 2024 i 1996. I teraz tak, moi mili, chciałbym, abyśmy tutaj wszyscy wzięli udział w tej rozmowie, żebyście wyrazili swoje zdanie, poprawili mnie lub wyrazili swoje zdanie, gdy według Was ja się po prostu mylę. Chciałbym Was zapytać, który pojazd według Was ma prawo lub w którym może się podczas jazdy urwać koło lub zachować się nieprzewidywalnie, bądź po prostu, nie wiem, złamać się na pół w skrajnych przypadkach. Na pewno widzieliście bardzo dużo różnych filmów, ja takich nie kręcę, gdzie przy niewielkich stłuczkach ludzie po prostu ponoszą śmierć. Oczywiście jest kwestia taka, że prawdopodobnie pojazd, który jest z 17 roku, będzie lepiej przygotowany pod kątem bezpieczeństwa niż stara Omega. Quad, wiadomo, to jest troszeczkę inny typ. Dlaczego jest ten film? Bo bardzo wiele filmów kręcę do Was, pokazuję Wam moje myśli, moje przemyślenia i tłumaczę. Bardzo dużo samochodów kupujemy, mniej więcej u mnie jest to pół na pół, ale część samochodów po prostu odrzucamy. Jeden z ostatnich samochodów to tak był Cayenne, którego odrzuciliśmy 300 tysięcy złotych. BMK E60 dla mnie, która po prostu była naprawiana tutaj, tutaj, zapewne od spodu też, a pamiętajcie, to jest temat kluczowy. Tutaj jest aluminium, tutaj jest stal. Ten samochód nie może być naprawiony po prostu w warunkach garażowych, znaczy pewnie może w garażowych, ale osoby, które mają o tym wiedzę, aczkolwiek nie wiem, czy technologicznie jest to możliwe do naprawy, aby było bezpieczne. W mojej opinii nie. I ja takiego pojazdu naprawionego znaczy naprawionego w ogóle nie chciałbym kupić ani dla siebie, ani dla moich klientów. Słuchajcie, na to wszystko musimy mieć pewną poprawkę. Jeżeli oglądamy Omegę, co nie sądzę, że mi się takie zlecenie wydarzyło, to nie będziemy zwracać zbytniej uwagi, czy to auto jest w oryginale, chyba że szukamy perełki i takie mamy po prostu wymagania. Wiadomo, że zajrzymy na oponę, na hamulce, na to wszystko, ale kwestia będzie przede wszystkim, jak to auto utrzymane jest w temacie podwozia, w temacie korozji. Słuchajcie, to jest moje stare wozito, to jest moje ulubione auto. W tym samochodzie były uszkodzone te drzwi i one sobie skorodowały, ale to większego lub praktycznie żadnego wpływu na bezpieczeństwo nie ma. Jest to Omega i wiecie, jeżeli macie taki samochód lub chcecie taki samochód kupić i zajmujecie się takimi autami, to zapewne ten film dla Was jest w ogóle niepotrzebny. Ale jeżeli jesteście pasjonatami, to wiecie albo z moich filmików, albo z jakichś forum, że zaczynamy w Omegach od tej podłużnicy. Nie wiem, czy Wy to teraz zobaczycie, nie chcę Was męczyć, ale zaczynamy od tego, nie widzicie w ten sposób. Czy ta podłużnica nie jest pęknięta? Tamta szczelina jest tam fabrycznie, tak to ma wyglądać.
Więc od takiego samochodu mamy troszeczkę inne wymagania niż od nowego praktycznie quada, od BM-ki, załóżmy mamy bardzo podobne, czy też od samochodu sprowadzonego z Ameryki. Jest to auto po szkodzie. Kupiłem to auto dla siebie, ja. Dlaczego? Bardzo podobała mi się bryła Fusionów czy to Mondeo. Natomiast nie było takiego silnika stricte pod gaz, który, że tak powiem, bardzo by się z gazem lubił. Byłoby to dla mnie odpowiednie, czyli wtrysk pośredni, stara, klasyczna automatyczna skrzynia biegów, więc musiałem sprowadzić z Ameryki. Oczywiście sprawdziłem sobie, jak to auto było uszkodzone i tak, jak zostało też naprawione. Nie wziąłem auta po dużej szkodzie, ponieważ ja takich aut nie lubię kupować. Jeżeli klienci takie chcą, nie ma problemu. Pamiętajcie, że zawsze ostateczną decyzję podejmuje klient. I dlaczego kręcę do Was po raz kolejny film w tym temacie? Ostatnio, w 2-3 tygodnie temu miałem klientkę, która kupiła pojazd od swojego znajomego. Pojeździła z nim, jeśli dobrze pamiętam, tydzień. Jeżeli pani mnie teraz ogląda, to może pani, jeżeli oczywiście pani chce, zostawić komentarz, jaki to był okres czasu. Następnie pojechała tym samochodem, nie wiem czy do mechanika, czy na wulkanizację. I wiecie, co się stało? Podczas podnoszenia odpadło koło. Wahacz był tam tak przegnity, prawdopodobnie wahacz, tak się domyślam, bądź jeszcze mógł się sworzeń rozpaść, nie wiem, może zwrotnica pękła, albo mocowanie amortyzatora, że koło fizycznie odpadło. Pojechaliśmy z tą klientką po kolejny samochód. Było to auto z 2008 roku, jeżeli dobrze pamiętam, tak, czyli 4 lata młodsze od tego, 12 lat od tego. Mieliśmy tak naprawdę kilka wymagań, żeby w miarę pracował, żeby silnik pracował przyzwoicie, dobrze, żeby działała klimatyzacja i aby auto nie było nadmiernie zgnite. Słuchajcie, tam nie było w ogóle progów. Znaczy były, ale one <laughs> nadawały się natychmiastowej wymiany. Ale to nic, to pół biedy. Weszliśmy potem pod samochód. Tylny wózek po prostu miał dziurę wielkości małej pięści. Nie wiem, jak to skomentować. Prosiliśmy konkretnie tylko i wyłącznie o to. Tak, jak się przyjrzycie, to tutaj też to kiedyś było naprawione i tutaj wychodzi korozja. Mówię Wam o tym, ponieważ są jakieś podstawy, których raczej powinniśmy wymagać. Nikt z nas, w mojej opinii, nie chce, czy to będzie auto w miarę nowe, czy to będzie w miarę nowy quad lub auto, czy starsze, aby podczas jazdy, podczas niewielkiej stłuczki, wypadku, zamiast odnieść niewielkie obrażenia bądź wcale, żeby auto złamało nam się na pół, odpadło koło przy niewielkim, nie wiem, krawężniku, przy wjeździe na krawężnik, czy przy stłuczce zamiast mieć potłuczone nogi, po prostu te nogi stracić. Nie da się wszystkiego przewidzieć. I bardzo dobrze, często mówicie u mnie, komentujecie, że co jeżeli ja czegoś nie zauważę, że było naprawione. Jest to absolutnie możliwe. Nie da się wszystkiego widzieć i myślę, że nie ma osoby, która jest w stanie wszystko sprawdzić. Ale teraz w powiązanych możecie wejść na kilka ważnych filmików. Będzie tam BMK.
Był komentarz, że była to okazja cenowa. Nie, nie była. Była 7000 tańsza od tej. Tamta strona była naprawiana fatalnie. Mówiliście, że to jest auto stare, może być naprawiane i okej. Mnie od razu rzuciło się to w oczy, skoro auto jest tak fatalnie naprawione, to też było. Była prawa strona naprawiona, a na filmie praktycznie tego nie widać. No i oczywiście, sorry, przeciwnik, klapa jest skorodowana, klapa jest do wymiany. Ale po jakości naprawy, jeżeli tak to mogę nazwać, prawej strony, wiedziałem, że będzie grubo. Podkreślam, nie miałem od sprzedawcy żadnych wymagań, żadnych pytań o opony, hamulce, było dla mnie nieistotne, bo jeżeli kupujecie BMki, to na pewno wiecie, co się tutaj liczy. Żeby serce było zdrowe, żeby nie była po dużym strzale, aby żeby nie była zgnita. Wiecie, że bardzo duża ich część, praktycznie większość będzie z cofanym licznikiem. I pamiętacie ten film, w którym tutaj było klejone jakimś silikonem? Nie wiem, co to było, nie wiem, co jest po tym, nie wiem, jak kto próbował to naprawić. To tragedia. Wejdźcie na film. Kolejny samochód miał być obiecany tylko zderzak, lampa oczywiście robione wnęki. Fatalnie. Kolejny samochód, Volkswagen Jetta, podłużnica była cała krzywa, że tutaj był numer WIN, on był zakrzywiony, tutaj wszędzie szpachla. Widać było, że ona jest krzywa. Dla mnie tragedia. I chcę Wam powiedzieć jedną rzecz. Zawsze będzie tak, że będę się starał jak najdokładniej każdy samochód, każdy pojazd dla Was sprawdzić. Nie jestem w stanie zrobić wszystkiego, ani nie znam odpowiedzi na każde pytanie. Ale zarówno nie chcecie, żeby w takim nowym kładzie pękła Wam rama podczas jazdy. Oczywiście, że jest to możliwe w trakcie użytkowania, ale nie chcielibyście kupić nieświadomie z pękniętą ramą, podkreślam, nieświadomie, co starej Omegi, która na pewno jest mniej bezpieczna, pewnie niż ta BMK i pewnie niż ten Ford, ale nie chcielibyście kupić auta, które będzie totalnie gruzem i skarbonką na kołach. Musiałem na ułamek sekundy przerwać, bo nie wiedziałem, czy mi się nie zawiesiło nagrywanie. Będę wdzięczny ogólnie, jeżeli dasz suba, jakiś komentarz. Chciałbym ten kanał troszeczkę rozwinąć, dawać Wam dobre treści. Więc jeżeli możesz, jeżeli uważasz, że robię dobrą robotę, daj suba. Jeżeli uważasz, że robię złą robotę, wykonuję swoją pracę, napisz to w komentarzu, chętnie podejmę dyskusję. Więc wracając do meritum, każdy pojazd staramy się sprawdzić jak najbardziej szczegółowo. Jeżeli oglądasz te filmy i nieważne, hejt i tak jest spoko, bo zawsze przyciąga docelową, że tak powiem, docelową liczbę klientów, osób, które wiedzą, czego oczekują i jakiej usługi chcą. Chciałbym Ci powiedzieć jedno.
Po prostu jest coś, co nie ma ceny, a mianowicie Twoje bezpieczeństwo. I pamiętaj, podkreślę to po raz kolejny. Tak samo chciałbyś być bezpieczny, podkreślam, względnie tak samo w Omedze z 96 roku, co pojeździe z 2024. Oczywiste, ja wiem, że będą takie komentarze, że to jest quad i to jest inny poziom bezpieczeństwa. Tak, ale chcę Wam powiedzieć jedno. W mojej ocenie bezpieczeństwo, zdrowie nie ma ceny. Nagrałem ten film nie w żadnym wypadku nie po to, aby, nie wiem, walczyć z hejtem czy coś, bo naprawdę cieszy mnie, że on jest, ponieważ algorytmy dzięki temu hejtowi, nieważne, wyświetlają mój film wyżej, a tak naprawdę moje filmy trafiają do osób, które doceniają to, co robię. Ale chciałem, abyście trzeźwo patrzyli na zakup pojazdów i abyście poświęcili może trochę czasu i nie kupowali byle czego. Bo pamiętajcie, wydaje mi się w mojej ocenie, że zdrowie i bezpieczeństwo nie ma ceny. Jeśli się podobało, zostaw suba, jeżeli nie, daj łapkę w dół. Trzymaj się, cześć.
W takim Fordzie,
Jeżeli będzie jakiś problem, nawet podłużnica do wycięcia i klient się na to zgodzi, to po prostu, znaczy zgodzi na stan faktyczny samochodu, to wycięcie tej podłużnicy, wstawienie, załóżmy, że jesteście w stanie zrobić zwykłą spawarką. Podkreślam, że nie w samochodach tego typu, gdy nadwozie jest dwukomponentowe, czyli aluminiowo-stalowe. Trzymajcie się.